Konstrukcja prostej przechodzącej przez punkt A równoległej do prostej K. Na początku zaczynamy od narysowania naszej prostej K i wyznaczenia punktu A. Następnie wybieramy sobie jakiś punkt na prostej K. Następnie z tego punktu kreślimy łuk przechodzący przez punkt A i przez prostą K. Następnie, jak mamy ten sam rozstaw cyrkla, z punktu A i przecięcia pierwszego łuku z prostą K, kreślimy kolejny łuk. Na przecięciu tych dwóch łuków kreślimy prostą, która przechodzi nam też przez punkt A. I tak automatycznie otrzymujemy dwie proste równoległe.